Dzień dobry. Sobota, czternasta godzina. Jest piąty lub szósty lutego. O. No i kurczę, się zrobiła jakaś taka fajna, mała luka pogodowa, że tak powiem, bez deszczu, więc wsiadłem na mój wehikuł czasu. No i pora na przejażdżkę. Wieje niesamowicie dzisiaj w Poznaniu, ale to mi nie przeszkadza, bo jak zdążyliście się zorientować po wyświetlaczu, tak, zamontowałem silnik. Jaki to silnik? Zatrzymię się, to Wam poopowiadam. I dzisiejszy film to jest taki bardziej techniczny, stacjonarny, więc jak ktoś nie chce oglądać, to od razu można wyłączyć, żeby się nie rozczarować filmem. Tak, mój rower trekkingowy, sakwy i takie inne historie. Warta wylała. Oczywiście bagna tu są, a udaje się do W P N u, Wielkopolski Park Narodowy z Poznania, nadwarciańskim szlakiem rowerowym, prowadzącym oczywiście, tak mi się wydaje, przez malownicze tereny, bez względu na porę roku. Dlatego jeżdżę w tych okularach żółtych, wiecie. Sami widzicie teraz, nie? Jak pięknie jest przez nie. A tak? No, tragedia, co? No. Dobra, pozwólcie, że się przygotuję troszeczkę. Termosik, ciasteczka. Dobra. To co? To zaczynamy zabawę, nie? No. Takie dobre ciastka. Naprawdę genialne. Mm. Mm.
Okej. Geneza. Dlaczego się zdecydowałem na elektryfikację? Wiecie, człowiek już stary jest i siły nie ma na yy, dwa dni szaleństw. W jednym dniu naprawdę można z siebie dać wszystko. Na drugi dzień natomiast też jest ładna pogoda i człowiek by chciał pojeździć czy coś takiego. Ale no nie ma już epy, nie? <laughs> Nogi już nie chcą kręcić. W głowie jeszcze jest, ale w nogach już niestety nie. I postanowiłem basta, elektryfikuję swoją bestię. Miałem też pomysł generalnie yy, na ten rower, nie? Przede wszystkim to był pierwszy pomysł w głowie. Drugi pomysł, jak już zamówiłem zestaw, był, he, może do Dartmoora go wsadzę. Mówię, Dartmoorem można sobie poskakać i takie inne. No dobra, przyszedł zestaw, przymierzam, wszystko ok, zarąbiście, bo ten silnik cały, on ma, wchodzi w mufę suportu od sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu trzech szerokości, więc na luzie tam by się zmieściła. Natomiast nie zmieściła się w ramę, w prześwit ramy, ten trójkąt. W Dartmoorze bateria, no duża jest, <laughs> no niestety, no i, i, i jedyna opcja była do tego roweru. Dlaczego nie kupiłem od razu roweru elektrycznego z gotowym zestawem zamontowanym? Raz, że by wyszło przynajmniej dwa razy drożej, na gorszym osprzęcie, bo tutaj mam za tysiąc złotych niecałe yy, Suntoura powietrzny amortyzator, nie? Więc <laughs> choćby dlatego, nie? Druga sprawa, najważniejsza, yy, odrestaurowałem ten rower i serca trochę w niego włożyłem, no. I żal by mi było go na przykład sprzedać albo go zostawić gdzieś w kąt, bo bym jeździł tamtym oczywiście, nie? Rowerem. Yy, no i tak by to wyszło. Zaraz wam pokażę. Rower Genezy już znacie. Nawet nie wiem, ile zębów jest, pada śnieg. <laughs> No spoko, nie? Dobrze. Mam w, w sakwach przeciwdeszczowe, dlatego w sakwach sobie zamontowałem. Yy, tak to wygląda. No zaraz spokojnie, spokojnie. Tu są kable. Oczywiście zrobiłem po swojemu. To są yy, wodoodporne te wtyczki, ale ja sobie wolałem zrobić po swojemu i je yy, zrobiłem na Yy, taśmę tą izolacyjną, nie? Wiadomo. Im więcej zabezpieczeń, tym lepiej. Obrócę rower, żebyście widzieli lepiej. O. Bateria. Yy, tu by mogła być bateria, tylko widzicie, patrzcie, spójrzcie. Yy, rama jest straszna, ona wchodzi tak jakby ją przekroić i w przekroju wam pokazać, no to wychodzi trójkąt, nie? Na przekroju, więc yy, za duże wahania były. Ja wiem, można by było zrobić, ale nie chciałem się bawić, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, gdy przyszedł już ten zestaw, no mówię, jak najszybciej chcę go zamontować i pojechać. No i tak też zrobiłem, nie? Silnik jest wodoodporny sto procent, póki co jeszcze jeździ. E, tu wszystkie montowania na trytytki, wiadomo, tysiące filmów jest, setki godzin, albo odwrotnie. <laughs> Pokażę wam natomiast, jak baterię zamontowałem, tylko muszę ją tutaj wodoodporny <laughs> zestaw ściągnąć z tego i zaraz zobaczycie. Dobra, już się nie będę bawił. Wyciągnę zestawy. Tada! Na trytytki nieśmiertelne oczywiście. I teraz tak, sama sakwa ta jest poprzez zaczepy, co były oryginalne, zamontowana do bagażnika, jak i też zrobione są dziury, widzicie, o spójrzcie. Widzicie? Są dziury zrobione w sakwie i przechodzą przez sakwę całą. Tak samo szyna, sama szyna też jest bezpośrednio pod, y, zamontowana do y, bagażnika, tak? Tu wychodzi kabel z sakwy. O. Nie wiem, chyba nie widać, bo tak zrobiłem bardzo, starałem się zrobić, żeby jak najmniej ingerować. I tu wychodzi o tak, nie? Więc jak sakwa jest zamknięta, tu jest port do ładowania, tu jest wyłącznik główny baterii. Czy tu bateria będzie? Jest. Spójrzcie.
siedemnaście i pół amperogodziny to jest osiemset czterdzieści watogodzin. Yy, pojemność baterii. I tak, yy, oczywiście jest zamykana elegancko, bo ona jest dwustopniowa. Góra, góra też ma tutaj, można coś sobie włożyć, a w tym tutaj jest zakamuflowana oczywiście bateria. Ja sobie to za chwilę yy, złożę do kupy. Natomiast na ile to wystarcza? Taka bateria. Taka bateria na ile wystarcza? Aha, silnik to jest pięćset watów ma, tak? pięćset watów, że tak może powiem, może w y, ciągłej pracy. Jeżeli wiadomo ile, jaką siłę będziecie y, generować z własnych nóg, nie? Tyle wam będzie podawał wat ten silnik. Są y, też y, te silniki trzysta pięćdziesiąt watów, pięćset tak jak w moim przypadku oraz siedemset pięćdziesiąt watów. Tak, bo w Bafangu jest trzysta pięćdziesiąt, pięćset, siedemset pięćdziesiąt i chyba ten najnowszy teraz wyszedł jakiś H D tysiąc watów. Mówimy o silnikach centralnych tylko i wyłącznie. Yy, Dlaczego T D S dwa wziąłem? Bo ma tensometr. Czym jest tensometr? Dla niewtajemniczonych? Nie wiem. Po prostu fajna nazwa była i tyle, i dlatego wziąłem. Nie no, żartuję. Tensometr to jest siła nacisku na pedały. Wiadomo, można spotkać w tych rowerach za naprawdę dziesiątki tysięcy złotych. Mm, wiadomo, że te silniki Boscha, Panasoniki i inne, wiadomo, że to nie jest ta liga, tak? Bo no i tam to chodzi, pracuje tip-top, ale to też działa. Jak to działa, im mocniej nadusisz na pedał, tym więcej yy, on przekaże ci, odda ci wat do pomocy, nie? Im lżej będziesz yy, naciskać, tym mniej będzie ci pomagał. Będzie ci pomagał, ale będzie ci mniej pomagał. I tutaj są cztery stopnie wspomagania od eco aż do turbo, nie? Więc na turbo masz to maksymalne pięćset watów ciągłej pracy, jeżeli taka jest potrzeba. Natomiast skokowo to aż potrafi podciągnąć pod osiemset watów, nie? Chwilowe takie wahnięcie, więc mm, tak to wygląda na papierze. W teorii spoko, tutaj na, na Mosinę. Kamera mi się właśnie, <laughs> popatrzę, kamera mi się ta właśnie GoPro znowu zawiesiła, nie mogłem jej odpalić, więc przyjechałem tutaj na górę. Jestem na parkingu W P N. Kto kojarzy, to wie. Podjeżdżałem pod tą górę tam yy, z bananem na ustach, nie? W ogóle się nie zmęczyłem kompletnie, nie? To nie jest tak, bo to trzeba odróżnić, tak, że rower, przepraszam, to jest jakiś włosek, że o, rower elektryczny, o, to, to siedzisz jak na skuterze. A propos siedzisz jak na skuterze, Tak, jest tutaj możliwość zamontowania manetki. Tak. I będzie można sobie jechać jak na skuterze, tylko że ja tego nie chcę, bo ten rower ma mi wspomóc. Nie ma za mnie jeździć, on ma mi wspomóc. Jakbym chciał jeździć sobie na manetce, to bym kupił pewnie zestaw na tył trzy tysiące watów, no i wtedy bym gnał, nie? sześćdziesiąt siedemdziesiąt po, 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 po lesie, nie? Ale nie o to chodzi. Ten rower ma być taki do frajdy, do wycieczek, obładowany sakwami, torbami i, i w drogę. Yy, tak. Na czym ja to skończyłem, bo chcę szybko, żeby to jak najszybciej ten film yy, skondensować, nie? Żebyście za długo nie spali. Yy, tak, cztery stopnie wspomagania mówiłem. Na czym jeszcze polega? On tam sobie zlicza, nie? Bo on ma tam komputer w środku, on sobie to zlicza. Yy, obrót yy, korby, nacisk i takie inne yy, historie. Na czym polega yy, między system P A S a właśnie yy, siłą nacisku na korby? System P A S ma taki element metalowy, zawieszacie na magnesach do suportu. Na korbie przykręcacie, przyklejacie albo przykręcacie, ale raczej chyba przykręc-, przyczepiacie jakoś yy, magnesik. I tak jakbyście, no wiadomo, zwykły magnes do prędkościomierza, jaki macie tam w rowerach. Na tej samej zasadzie ten system P A S działa i tam działa tak, możecie mieć naj, naj, najlżejszą przerzutkę, jaką jest, czyli machacie sobie w powietrzu i on będzie się rozpędzał do maksymalnej prędkości, jaką macie ustawioną, tak? Na danym trybie. Zaraz wejdziemy, ile maksymalnej prędkości jest tutaj tego zestawu, tak? Już spokojnie. Na tej zasadzie działa system P A S, czyli jedziecie czterdzieści na godzinę, wrzucacie sobie ten najlżejszy, najlżejsze przerzutki, machacie sobie w powietrzu generalnie, on i tak się rozpędzi wam do czterdziestu, więc nie zmęczycie się. Tutaj natomiast w tym systemie, no musicie coś od siebie dać. Jak dacie, to wam pomoże. To nie jest tak, że sobie będziecie jechać y, cały czas nie męcząc się. Oczywiście, wiadomo, y, biegi, przerzutki działają i to też działa, tak? Na danym, na danej przerzutce tyle on będzie wam pomagał. Ja wiadomo, że macie tą naj, największą przerzutkę, czyli najlżejszą. On będzie czuł, że korbicie bardzo szybko, też wam da jakąś tam moc nominalną, ale na, na pewno nie to będzie, nie będzie pięćset watów. Może to być około sto do dwustu watów maksymalnie, zależy siłę też nacisku, bo on zlicza siłę plus obrót korby, tak? Więc yy, tak to wygląda.
Dobrze to chyba objaśniłem, dobrze to objaśniłem i tak to działa. Sprawdziłem, jechałem, sprawdziłem. siedemnaście i pół amperogodzin, ten osiemset czterdzieści czy osiemset trzydzieści W H, ile, na ile starcza. Jak przyszedł ten zestaw, jechałem w systemie zmiennym. Od y, drugiego stopnia wspomagania z czterech aż do czwartego turbo. I tak sobie wachlowałem przez ten cały czas dojazdów do pracy, dojazd do pracy po asfalcie, wzniesienia i z górki, wiadomo, że z jednej strony wjeżdżasz, w drugiej zjeżdżasz, no to chyba jest logiczne i taka sama trasa na powrocie, plus jakieś tam minimalne wycieczki. Wielkopolska to jest teren płaski, dwa czy trzy razy była wichura niesamowita, więc wiało dwadzieścia metrów na sekundę, no stawał w miejscu praktycznie rower, bez pedałowania, więc yy, wystarczyło mi na sto kilometrów, tak jak nie wiem, czy coś powiedziałem, tak, na sto kilometrów i została mi jedna kreska baterii, więc już postanowiłem podładować, teraz jeżdżę yy, drugi raz. Yy, od czego zależy yy, pojemność baterii do kilometrów? To jest morze. To jest morze wyliczeń. Odwagi rowerzysty, po ciśnienie w oponach, po wagę roweru, no, ukształtowanie terenu, warunki atmosferyczne, ogumienie, no tego są niezliczone ilości, dziesiątki danych do przerobienia generalnie. Nie? Ja mam siedemdziesiąt kilogramów, waga roweru w tej chwili, tak jak jeździłem do pracy, no około dwudziestu pięciu kilogramów, płaski teren generalnie, nie? Bo to nie można powiedzieć, że góry są, więc na sto kilometrów mi to trafiło, ale przyjmijmy, że facet stukilowy po płaskim przy tej baterii pięćdziesiąt kilometrów na tym największym wspomaganiu gwarantuję, że pięćdziesiąt kilometrów przejedzie, nie? To, to masz, to masz, to macie pewność sto procent taka, że tak jest. Przy tej pojemności baterii osiemset czterdzieści to pięćdziesiąt kilometrów przejedziecie. Nie ma innej możliwości, że nie. Tak to wygląda. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Tu też, tak, w tym systemie też można w komputerze sobie zmienić yy, amperaż, chyba amperaż albo coś takiego, że on będzie zliczał. Ja tutaj mam ustawione fabrycznie siłę nacisku, więc mi to, mi to odpowiada. Trochę trzeba się zmęczyć, ale no nie tak samo, nie zmęczyłbym się, jakbym nie miał, yy, nie zmęczyłbym się tak mocno, jakbym yy, miał bez przeróbki, nie? Czyli bym zdychał po prostu generalnie tutaj dzisiaj przy tym wietrze, masakra, a z tym zestawem no fajnie, nie? Więc yy, Powiem dla porównania, jeżeli jedziecie dwadzieścia na godzinę, dwadzieścia dwa na godzinę, wiecie ile to jest i wiecie jaki wysiłek musicie dać, żeby taką prędkość utrzymać. Czyli jadąc dwadzieścia na godzinę, dwadzieścia dwa na godzinę, w-, dając siebie taką moc, jechałem tutaj w tą stronę na odcinku asfaltowym trzydzieści na godzinę, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, nie? Więc y, taką samą moc, którą bym dawał do osiągnięcia prędkości dwadzieścia dwa na godzinę na tym rowerze, jechałem dziesięć kilometrów więcej, nie? Więc y, wyliczyć to sobie można jakoś tak jakimiś tam wzorami matematycznymi. E, tu można ustawić y, siłę nacisku, że mm, albo będzie bardzo czuła i będzie dawała moc maksymalną, albo będzie z kolei mniej czuła i będzie trzeba mocniej nacis-, nacisnąć na pedał, aby dała tam na przykład połowę mocy, nie? To wszystko jeszcze jest przede mną. W tej chwili rower jest odblokowany. Maksymalną prędkość, jaką można zadać na tym komputerze bez wgranego oprogramowania yy, odblokowującego kompletnie komputer, tak, tą całą kostkę. Czyli fabrycznie można go odblokować do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Tak, to jest jego maksymalna prędkość, do której będzie podawał oczywiście waty swoje, nie? To jest czterdzieści pięć na godzinę. Ja mam ustawione jakoś trzydzieści osiem czy coś takiego, więcej nie jadę. Yy, tak, to by było na tyle w sumie. Co chciałem wam powiedzieć, że będę jechał sobie przez wiry. Dzisiaj wiaterek, ale mi to tam lata. W końcu jest wspomagacz i sprawdza się, sprawdza się. Ja sobie dopiję kawkę jeszcze. No i tak to, tak to wygląda. W jeden dzień męczarnia na analogowym rowerze, w drugim będzie jazda terenowa <laughs> na moim wehikule kochanym. Smacznego, trzymajcie się, cześć.